Rybnickie Centrum Inicjatyw Społecznych kontynuuje działalność mającą na celu promowanie przedsiębiorczości oraz współpracę międzynarodową. Tym razem przedstawiciele C R I S wezmą udział w kolejnym międzynarodowym projekcie Steps Towards Change – Kroki w kierunku zmian. Oprócz Rybnickiego Centrum w akcji bierze udział dziewięć organizacji z Europy oraz po trzy z Azji, Afryki oraz Ameryki Łacińskiej.
Przedstawiciele Centrum Rozwoju Inicjatyw Społecznych C R I S będą brali udział w szkoleniu międzynarodowym, które będzie się odbywało w Czadcy na Słowacji. I jest to szkolenie z udziałem ludzi z czterech kontynentów, więc naprawdę no, jest ewenementem tutaj dla nas. Tym bardziej, że jest finansowane w ramach europejskiego programu, w ramach programu Młodzież w Działaniu, a dzięki temu programowi będą mogły spotkać się osoby z Afryki, z Ameryki Łacińskiej, z Azji i właśnie z Unii Europejskiej.
Celem organizatorów jest zachęcenie młodych ludzi z krajów o mniejszych szansach na rozwój do postawienia pierwszych kroków na drodze do zmiany swej sytuacji. Szansą na to ma być zagraniczny wolontariat, który pomoże im zwiększyć aktywność oraz zdobyć nowe umiejętności i kompetencje. Wszystkie zaangażowane podmioty stworzą na całym świecie sieć w sumie osiemnastu organizacji goszczących i wysyłających wolontariuszy.
C R I S jest jednym z partnerów i tutaj zostaliśmy zaproszeni przez KERIK, słowacką organizację, których przedstawicieli mieliśmy okazję poznać przy okazji innego projektu w Portugalii. C R I S będzie jednym z osiemnastu partnerów, będzie jednym z członków sieci i będziemy tam wspólnie działać na rzecz tego, żeby uczyć się od siebie nawzajem. Tutaj znowu kluczową rolę ma dialog międzykulturowy, no bo będzie to spotkanie wielu kultur. No i też tego, jak też będziemy pracować nad tym, jak możemy właśnie współpracować w przyszłości, bo, bo ten trening, ten, to szkolenie międzynarodowe ma być tylko jednym z kroków, tak jak sama nazwa mm, projektu wskazuje, Steps Towards Change, czyli kroki ku zmianom. Tak? Tych kroków ma być więcej, ta współpraca ma być rozwijana i sieć ma działać później właśnie jako taka struktura, która wspiera młodych ludzi w różnych częściach świata. Będzie to szkolenie, które będzie poświęcone tematyce wolontariatu i aktywności młodych ludzi i też tego, jak wolontariat może być wykorzystywany przez młodzież po to, żeby poprawić swoje życie, zmienić swoje życie w ogóle. I celem tego projektu jest stworzenie takiej sieci osiemnastu organizacji z całego świata, które właśnie między sobą będą się wspierać. To znaczy, że i do nas będzie mógł przyjechać jakiś wolontariusz, dla którego Polska być może jest egzotycznym i ciekawym krajem. I tak samo my będziemy mieć możliwość współpracy na tym polu z tymi siedemnastoma pozostałymi organizacjami, co myślę może być bardzo ciekawe dla osób, z którymi pracujemy na co dzień, dla młodych ludzi, którzy szukają w C R I S-ie czasami właśnie możliwości bycia wolontariuszem, czy możliwości robienia czegoś, tak?
Więc taki wyjazd, taka możliwość stworzona w ramach tego projektu, miejmy nadzieję, że tak będzie, no, może być dla nich rzeczywiście ciekawym wyzwaniem.
Projekt rozpocznie się od szkolenia dla lokalnych koordynatorów w słowackiej Czadcy w dniach od dwudziestego szóstego lutego do trzeciego marca. O wszystkich wydarzeniach w ramach projektu redakcja Strefy Rybnik będzie na bieżąco informować.